Wielu księży w Polsce, a nawet biskupi po cichu, na przykład biskup lubelski, Budzik, taką, że tak powiem, dał parafianom w jednej ze swoich parafii gazetę, gdzie byliśmy przedstawieni jako niebezpieczna sekta. Czyli wielu tych ludzi mówi tak o nas do swoich parafian. Ja chciałem wam pokazać, oczywiście to, że jesteśmy sektą, to jest dlatego, że stoimy na straży Słowa Bożego. Mówimy to, co Słowo Boże. Staramy się być Mu wierni. Opowiem wam historię jednego z tych księży, którzy tak nas oczerniał. Okazało się, że ksiądz ma kochankę. To już nie dziwota, tam większość księży, ponad połowa zdaje się, żyje w takich związkach. Był to związek stały, mieli też dziecko i tak dalej, i tak dalej. Mieszkał z nią oczywiście razem w jednym stali domku. Ona pełniła rolę gospodyni, on był księdzem, proboszczem żyjącym w celibacie. No i pytany przez swoich parafian mówił, że o, to ten kościół Chojeckiego to jest bardzo, bardzo, to zła, to sekta jest i nie należy słuchać i tak dalej, i tak dalej. Nie? Oczywiście wszyscy parafianie wiedzieli o tym, że ma kobietę, żyje z nią jak mąż z żoną. Ale teraz przez tę miejscowość przeszła skandaliczna historia. Otóż okazało się, że tak ramię zbrojne polskiej, tej Rzeczpospolitej, nie ludowej, ale już trzeciej RP, złapało księdza w samochodzie. No już to tam ksiądz w samochodzie to żadna nowina. No ale uprawiał seks, no gdyby jeszcze z tą swoją żoną, no to tam żadne widowisko. Okazało się, że on tę żonę, której nie miał, to on i ją zdradzał. I to w sposób taki bardzo poruszający całą społeczność. No i teraz nałóżcie sobie to, co ten ksiądz mówił o nas i to, co robi. Takich historii na pewno jest dużo więcej. Dlatego, zanim ocenisz nas, otwórz Biblię i wykaż nam błąd.